Witajcie w kolejnym odcinku Pokemonu Bieli, gdzie to zawalczymy z drugą liderką sali. Znaczy drugim liderem. Nie wiem, jak już to odmieniać, ale dobra. O! Zapomniałem o drużynie. No cóż, się spróbuję. Herdier nie jest aż takim trudnym przejściem. Raczej się szybko zrobi. Natarcie powinno starczyć. O ile się uda. No jeszcze jeden raz i już powinno się udać. Jeszcze tam za ścianą moja siostra rozmawia, noż naprawdę. Jest! Piesek pokonany. 666. Oby nikt się nie przyczepił. Będę walczyć dalej. No to ja też tak pomyślę. Odwet. Trochę nielogiczna sytuacja, ale niech już. Dobra, pan Sage. Jego łupaczkami. O ile uda się. Coś się udało. Mówiąc coś mam na myśli nic. Przynajmniej obrona spadła. I pancerz zemdlał. A Pidove to ja czuję, że nie rozwali Watchhoga. O! Ja założyłem złego ataku. Będzie dobrze?
No cóż. Przegrałem. No to będzie trzeba wymyślić inaczej. I idziemy. Jasne, że przez zakamarki nie można. I znowu trzeba będzie to przechodzić. Mimo tego, że to jest dosyć szybka droga. Dobra, teraz patrzymy na taktykę. Tak, Pansage pójdzie zamiast Pignite'a jako pierwszy. Idzie tak i torba. No dobra, już niech nie będzie. I przechodzę szybko. I zaczynamy walkę jako rewanż. Hertier. Zobaczymy, kto się bardziej wystraszy. Haha, on użył łepania. A ja jako mądry użyję czegoś, co się naprawdę przyda. Bo obrona i tak już marna. To chociaż coś pomoże. No właśnie. Jest tutaj walka. I... O, wytrzymaj szarżę, Pansage. Nie wytrzymałeś. Chyba to... Dobra. Pidove. Oś ty tu rządziła.
I znowu szarża. Haha, jest. Brawo, Pidove. Nadal marnie, ale no dobra. Hurra, coś jest, ale to marnie. Super mikstura. O nie. Właśnie. Lecz Pidove i szarża. Gwiazda marnie trenuje, ale jak zwykle. Dobra, Pignite bierze wszystko. I natarcie. 1, 2, 3. I znowu 6, 6, 6. 20 level. Pignite chce się nauczyć ruchu smok. Co to był za smok? Siła 20. CZ. Może nawet być zamiast pchnięcia. Tylko że celność 70 to trochę sceptycznie wychodzi, ale no dobra. Teraz wybrała wiewiórę. Oby się udało. Jakim trzeba być siłaczem, żeby... Jest! Toksyny. Teraz torba potrzebuje... Nie, to zmiana stanu przywracanie HP. O nie, tylko jedna super mikstura. Dobra, niech już będzie. I znowu odwet. Może będzie potrzebny nitroładunek?
Może się przydać. Chyba. Przyda się? Jest! Tak! Hurra! Jest! Watchog Player. Pignite ma 21 poziom. Liderka Eleonora została pokonana. Tak. Dostałem odznakę książki. Hurra! Znaka podstawy. Chociaż to powinna być odznaka książki, bo to jest książka. Wymiany. Jest TMK odwet. Nieźle. A, to dlatego mnie rozwalała. Bo miałem już padniętego Pokemona. O, jeszcze mąż woła. A dobra, spojrzę już, co tam się kryje. O, jest. A po co wam ta czaszka? Jak bardzo jesteście poważni? Ale wiecie, że to wam pogorszy karę? Żeby to robić w biały dzień jeszcze? Zasłona dymna. Ale to jest trochę głupie. Po co kraść coś, co i tak jest niepotrzebne? No dobra, już się biegnie. Nie no. Nawet podleczyć mi chyba nie dadzą. O, to jest takie fajne w pikselach, że tutaj fryzura jest na inny kontur, kiedy tutaj jest na czarny kontur. Ale Dobra. Niech ktoś mi właśnie wyjaśni, czemu oni ukradli coś, co nie jest im potrzebne. Rozumiem, że to można sprzedać nielegalnie, ale proszę was, oni chcą wyzwolić Pokemony. Po co? Co im jest kasa? Wystarczy po prostu kradzież Pokemonów. Nie to, że sobie pozwalam, ale dajcie. Nie wiem, jak to wypowiedzieć. Dobra, dajcie mi wreszcie się podleczyć. Hektor. No, dasz już. Dobra, daj mi już. Już. Dobra, już. To tak, teraz torba. Odwet. Użyj. Tak. Nie może nikt. No cóż. Nawet. A złodziejaszek. Pan się. A tam. Dobra, już teraz zapisujemy. Tak. No i do widzenia.